Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Piękna scena z dzisiejszej Ewangelii. Scena nawiedzenia świętej Elżbiety. Maryja w całej swojej radości niesie Chrystusa do niej i właśnie całe piękno ze spotkania dwóch osób, Maryja, jej kuzynka Elżbieta. W tym spotkaniu dowiadujemy się niesamowitych rzeczy. Znów, że Maryja jest taką arką przymierza, żywym tabernakulum, który idzie do Elżbiety. Jezus przebywający pod sercem Maryi i niesamowite spotkanie czterech osób, nie tylko dwóch, ale czterech: Maryja, Elżbieta, Jezus i Jan Chrzciciel pod sercami swoich matek. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Skądże mi to? Te słowa nawiązują do Starego Testamentu, do słów Dawida, który na myśl o tym, że arka wędruje do Jeruzalem za czasów Dawida, on właśnie mówi: skądże mi to, że arka przymierza przyjdzie do mnie, zadziwiony, zakłopotany. Tą arką jest dzisiaj Maryja, ona niesie nam Chrystusa i pragnie podzielić się właśnie Nim. Najważniejszym tym, co leży w naszym sercu, powinno być głoszenie oczywiście Chrystusa. Jeśli Go tak naprawdę spotkaliśmy w naszym życiu, to nie sposób Nim się nie podzielić, nie sposób nie żyć Jego radością, radością Chrystusa, z tym, że może przebywać z nami. Każdy z nas może się pyta, skądże mi to, że Jezus przychodzi do mnie, że Matka przychodzi do mnie, Matka Jezusa, skądże mi to, skądże ta łaska, czy zasługuję?
Nie zasługujesz ani ty, ani ja. To dar Boży. Bóg się pragnie udzielić i my także chcemy Go udzielać innym. Papież Benedykt powiedział raz do młodych w liście, że jeśli nie dajesz Boga, to dajesz za mało. Wciąż za mało, jeśli tym, co dajesz, nie jest Bóg. On jest wypełnieniem wszystkich naszych marzeń. Bóg w Jezusie Chrystusie. Przyjmij Go, dzisiaj On idzie znów do Ciebie. Pięknego dnia wszystkim życzę.